I świetnie operują piłką. I tutaj spodziewam się wyrównanego spotkania. No i teraz bardzo dobry atak, ale Kisiel na miejscu.
Ale piłka jest regularnie przenoszona z jednej bramki na drugą. Piękny strzał.
Ale
Mieli też doświadczonych graczy, mieli graczy, którzy potrafili bramki strzelać, którzy Piękny strzał, piękna obrona.
Kopeć, a na posterunku bramkarz Trivium.
Mamy być kluczowy zawodnik. Znaczy, no, według statystyk na pewno będzie kluczowy zawodnik. Strzał, kolejny, kolejny strzał. No tutaj dośrodkowania i znalezienia się na prosty, ale jest kontra, jest kontra.
Dośrodkowania. Minął dwóch, podał i Kopeć!
Co zrobi Gwóźdź? Jest piękny gol, 1-0. Kopeć
1-0. Szansą z rzutu wolnego.
przymierzył, strzelił, ale obrona, bardzo dobra obrona.
No teraz fatalne rozegranie, tak, fatalne rozegranie rzutu.
Złe rozegranie. Kontra, ale chłopaki w czarnych strojach nie pomogli. To było podanie. To wyglądało jak podanie. Niestety to wyglądało jak podanie. Niestety dla Enchy.
Tak, tutaj chyba się nie ma co kłócić w przypadku Enchy, błąd Kisiela.
Jest trzech ustawionych graczy Trivium Słomniki do strzału.
To trzeba walić.
Mogą strzelać, mogą podawać. Strzał, gol!
1-1!
Gol! 1-1. Wracamy do Trivium, rozpoczyna atak pozycyjny.
Znowu stanu. No a jeszcze wracając do Tomka Kopecia, strzał obok bramki. Chciałem powiedzieć, że ten strzał trochę bez sensu, ale sprawił trochę problemów bramkarzowi.
Która była, no nieczęsto się zdarza taka
Oj, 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 co tam się stało?
Co tu się stało? Jak to nie są rozgrywane różnie. Niektóre
Teraz były dobrze rozegrane, tam Dawid zrobił wyblok, walczy do końca, ale teraz przegrał.
Bieg na to
Aj, Kopeć tam gonił za zawodnikiem Trivium.
Trivium. Strzał. Kisiel, piękna obrona.
Powiem, Słomniczanka Słomniki. Wiele lat występowała i występuje w Ekstraklasie futsalu kobiet.
A raczej rozgrywa ataki przez Gwoździa, przez obrotowego. Strzały są z jednej i drugiej strony. Strzały są groźne, bardziej lub mniej. Natomiast no, wynik nadal bez zmian. Urbanowicz. Gol! Piękny, piękny, piękny gol!
Wow. Założyć podwójne zasieki i ewentualnie grać z kontry. No też o tym, jak ten mecz wygląda.
Strzał, ciekawy strzał, ale tuż koło bramki. Kisiel miał pod kontrolą wszystko.
Też o tym ciśnieniu, o temperaturze spotkania świadczą na pewno żółte kartki, których już było kilka.
Gwóźdź, to początku meczu, więc być może bramkarz też mają przećwiczone.
Samo. Ile? Oj, o, Kisiel!
Co za sytuacja!
Wspominałem.
Bramkarz potrafi grać nogami. Będą pewnie go wykorzystywać.
No!
Dwa!
Dwa! Nie ma!
Nie ma gola?
ENHa w hokejowym zamku czy futsalowym zamku. Strzał! I znowu Kisiel!
Kisiel razem ile ratował eNhę.
I to wszystko tą samą nogą. Znowu Kisiel!
No to już jest kilkanaście obroń na jego koncie. O.
Bramkarz, bramkarz, bramkarz.
Mamy
Musi sekund upłynąć.
Teraz trochę szczęścia dla eNhy. A tutaj Koers.
Czas. Rzut rożny.
Czas.
O, mamy ciekawe decyzje, ale to gdyby nie Urbanowicz.
No ta i... Aj, ależ to było... Ależ tam była noga w nogę.
No ta piłka troszkę zbyt mało cierpliwości.
Nerwowo chłopaki podchodzą.
Oj, co... Aj, rzut rożny. Tam piłka zablokowana przez Górkę.
To nie jest dobry pomysł.
Oj, aj, nie, nie! Ale...
To jest niesamowite szczęście, ale to co mówimy.
No nie ma co już bronić, bo jest minuta 15 do końca.
No.
A gol!
Gol! 2. Jest! Tym razem na pewno wpadło.
Wanym czasem.
Więc te 40 sekund nadziei Trivium. Strzał bramkarza, obrona Kisiela i dobitka, ale nieskuteczna. To dobitka.
Określić.
Natomiast jest 10 sekund i 2-2. Gramy. Strzał obok, obok, obok.